Szanowni Państwo, ponieważ jesteśmy na finansowym półmetku, jeśli chodzi o zaangażowanie gminy w rewitalizację rynku, postanowiliśmy zrobić spotkanie w takim poszerzonym gronie osób odpowiedzialnych za tą inwestycję, aby przekazać jedno, kilka informacji, dwa też i odpowiedzieć mieszkańcom, którzy gdzieś tam nas pytają o różne tematy związane z tym, co na tym rynku, w którym miejscu, jakie obiekty, jak z funkcjonowaniem rynku po rewitalizacji.
Jeżeli chodzi o fontannę, fontanna została dorzucona do pakietu głównego wykonawcy. Mamy zakres robót dodatkowych. Już ten temat jest realizowany, jest przygotowana komora, także wykonawca działa. Jeżeli chodzi o dostawę lamp, temat zamknięty, lampy dotarły, są składowane na placu poza rynkiem, ponieważ tu nie mamy miejsca. Jeżeli chodzi o dostawę ławek, koszy na śmieci, temat w trakcie realizacji. Mamy termin przedłużony ze względu na to, że nie mamy gdzie tych materiałów składować o 3 tygodnie, czyli pod koniec sierpnia powinny te elementy małej architektury już tutaj dotrzeć. Po raz pierwszy będziemy samodzielnie ogłaszać konkurs i na pomnik niedźwiedzia, i na makietę miasta, więc przygotowanie tych dokumentów trochę czasu zajęło, ale przypuszczam, że w sierpniu powinniśmy wystartować z konkursem.
Przewidujemy taką konstrukcję, że jeśli ktoś na nią, że tak powiem, wsiądzie czy wejdzie, to na pewno nie ulegnie zniszczeniu. Myślę, że tak jak żeśmy kiedyś żartowali już jakiś czas temu, że może zrobimy z tego jakąś taką małą legendę, że każda panna, która na tym niedźwiedziu usiądzie, to szczęście będzie miała do końca życia, więc może będą zjeżdżać te panny z całej Polski, ale to taka anegdotka i trochę żarcik. Na pewno ta figura będzie miała też jakby naturalną wielkość, tu żeśmy też ją oczywiście określili, bo wiadomo, że nie wszystkie niedźwiedzie są równe, ale jakieś tam założenia są przyjęte, więc ta postać będzie stała na rynku i zwrócona będzie w stronę byłego Pałacu Przyjemskich, czyli to będzie północno-wschodnia część.
Makieta miasta, z tego co pamiętam, jest 90 na 90 cm. To będzie na przygotowanej przez wykonawcę głównego, na przygotowanym postumencie.
Tu była robinia akacjowa. Tam mieliśmy kiedyś, dawno temu, po drugiej stronie ratusza, mniej więcej w tym samym miejscu lipę i te dwa miejsca będą uzupełnione jeszcze dwoma lipami.
I nasadzonych będzie dodatkowo 12 sztuk drzew po wschodniej i po zachodniej stronie rynku. Jeżeli chodzi o nasadzenia w donicach, będzie to wykonywał nasz Zakład Usług Komunalnych. Wstępne założenia są takie, żeby były to rośliny z różnych gatunków, między innymi wielosezonowe, które utrzymają się też przez okres zimowy. Ale konkretnie jakie nasadzenia, to będziemy ustalać z Zakładem Usług Komunalnych, z osobami, które No, znają się na tym.